Hello, hello, z tej strony mister Transmetal sześć sześć sześć, witajcie. Dzisiaj chciałem wam pokazać coś, co już przyszło mi jakieś dwa tygodnie temu. Trochę mi zeszło z tym złożeniem, ponieważ jest to pierwsza figurka z tego typu, którą miałem do czynienia. To znaczy miałem jeszcze drugą z podobnej serii, tyle że już była praktycznie złożona. Ponieważ że jest to mój pierwszy Gundam, jakiego złożyłem, troszeczkę spaprałem sprawę w jednym czy dwóch miejscach, ale to jest jeszcze oczywiście do naprawy, więc przyznaję się bez bicia. To, co wam dzisiaj prezentuję, to jest Master Grey Wing Gundam Zero Custom Pearl Gloss, czyli inaczej mówiąc standardowy Wing Gundam Zero, tyle że chodzi o to, że jego pancerz, czyli to, co jest końcówka, jego wykonanie jest, że tak powiem, zrobione nie z białego pancerza, jest, jest zrobione z perły, o, inaczej, jest zrobione z perły, nie z białego pancerza, tak jak to było w tej pierwszej wersji. Wersja ta nie różni się od swojego pierwowzoru absolutnie niczym, oprócz tego, że tak jak mówię, wykonanie jest prawie to samo, tyle że chodzi tutaj tylko i wyłącznie właśnie o, o pancerz. Jak tu widzicie pod słońce widać, że struktura, szkielet dosłownie yy, prześwituje przez ten obecny pancerz, jaki jest w tej wersji. Uważam, że ta wersja jest bardziej fajniejsza. Poza tym mogłem ją kupić troszeczkę taniej, dlatego ją kupiłem. Gundam to nie, Gundamy to nie jest moja mocna strona. To są takie roboty, które są promowane oczywiście u na, nie u nas, tylko w Japonii czy tam w Chinach, prawda? To są roboty, które są stworzone przez człowieka i to są roboty, można powiedzieć, bojowe. Mobile Suit Gundam i tak dalej, i tak dalej. Pierwsza wersja chyba też podobnie jak i z Transformerów z osiemdziesiątego czwartego. Tamta była troszeczkę później i troszeczkę, troszeczkę później, ale, ale też bardzo słynna. Także, o cóż, wracając do naszego Gundama. Pięknie wykonany, naprawdę rewelacyjna sprawa. Świe-, świec, tutaj akurat podświetlany jest kokpit. Yy, tutaj świeci się yy, to takie żółte, przepraszam, to zielone takie światło na, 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 na klatce piersiowej i świeci się, świecą się mu jeszcze oczywiście oczy, tylko że niestety mm, <laughs> nie mam baterii, powiem szczerze, i w sumie to niespecjalnie mi na tym zależy. Cóż, Gundam jest idealnie wykonany, to znaczy idealnie prawie. Tutaj widzicie, są takie pewne małe niedociągnięcia z mojej strony. Właśnie, tak jak mówię, jest to pierwszy mój Gundam, także yy, proszę wybaczyć, nie ma ich dużo. Wiem, że tam Wallace swego czasu składał yy, też Gundama Aster Grey, Mas, yy, Aster Raida, yy, tylko że to był w wersji jeden do stu. To jest oczywiście skala jeden do sześćdziesięciu, moim zdaniem najfajniejsza. Jak widzicie, jest go trochę, macie mniej więcej porównania laptopa. Niestety mój Gundam musi być troszeczkę opierany Znaczy z tyłu musi być podparty z tego prostego tytułu, że po prostu jest za ciężki, a ja mocowania śrub zrobiłem za słabe, ponieważ jest tam parę elementów żeliwnych czy metalowych. Za słabo je ścisnąłem, a to ze względu na to, że po prostu po pewnej, po pewnym czasie zbyt dużego ustawiania tej figurki pozawalności sprawi to, że te elementy się po prostu wyrobią, no i dlatego wolałem je luźniej, że tak powiem, poskręcać. Gundam jest rewelacyjny, powiem Wam szczerze, jak mówiłem, jeden do sześćdziesięciu skala robi duże możliwości. Widzicie, tutaj fajnie się te skrzydła mienią, to jest właśnie kolor perłowy, perła, dlatego właśnie ten Gundam jest taki niezwykły, jest moim zdaniem ładniejszy. I tak już mówiłem, skala jeden do sześćdziesięciu, duży, naprawdę wielki, ogromny. Moja kamera kręci jeden na jeden w formacie szesnaście na dziewięć, więc to akurat fajnie to widać. Dla porównania mogę Wam pokazać. No macie Optimusa, lampa, naprawdę, naprawdę jest, jest ogromny. Co by Wam tutaj pokazać, żeby zrobić małe porównanie. Cap, Sergeant, Sierżant Cap, widzicie, no kolesiowi do, dosięga ledwo do, do, do kolan. Także figurka jest naprawdę, naprawdę ogromna. Cóż mogę powiedzieć? Jeszcze coś do porównania, żeby było wszystko jasne. Optimus Prime, Zemsta Upadłych. Porównajmy. Gundam niestety, <laughs> znaczy no niestety jest, jest, jest o wiele, o wiele od niego, od niego większy, więc myślę, że co tu dużo mówić.
Figurka ogromniasta po prostu.
Naprawdę to wykonanie jest świetne. Niestety mój Gundam musi się opierać z tego tytułu właśnie, że te skrzydła, które są z tyłu jeszcze dodatkowe, one po prostu strasznie ciążą i on się po prostu przykrzywia do tyłu, z tego tytułu musi tak zostać. Nie mam jeszcze podstawki specjalnej, której tam z tyłu się po prostu umieszcza od spodu i wtedy można coś yy, zadziałać więcej na zasadzie właśnie jakiejś pozawalności, tak na przykład jest to yy, Skywarp właśnie na takiej podstawce Skywarp, dlatego można wtedy zrobić jakieś fajniejsze, yy, fajniejsze pozy. Cóż, punktów ruchomych jest bardzo, bardzo wiele, postaram się za chwilę je przedstawić, ale wracając jeszcze do naszego Gundama. Cóż, podstawowe uzbrojenie naszego Gundama to są dwa Wing Sabery, miecze świetne. Kolo ma coś, jakieś normalnie powiązania z Jedi. <laughs> Dwa zielone, dwa potężne, można powiedzieć, dwie bronie, to znaczy konkretnie jest to, tak naprawdę jest to jedna broń, to z takim zielonym, fajnym celownikiem. O, widzicie?
Są, znaczy inaczej, są dwie, ale po połączeniu dają jedną całość. Ja to za chwilę pokażę. Bardzo fajne i więcej broni w sumie nie ma. I myślę, że nie potrzeba. Z tego co widziałem, filmiki są mu naprawdę niepotrzebne. Beat Saber można, inaczej mówiąc, wiadomo, skoro to jest miecz, miecz, że tak powiem, świetny, więc można go złożyć, wyciągnąć i on tak naprawdę powinien być o, tam, tam yy, we, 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 włożony. No. Tutaj powinny być właśnie te Beam Sabery. Tu powinien być wsadzony, tylko że o, poniekąd tak to właśnie powinno wyglądać i jak koleś potrzebuje tych Beam Saberów, no to sobie wyciąga i ciacha wszystkim i wszystko na boki po kolei. Yy, cóż, wracając do tego, no Gundam nie jest popularny bardzo w naszej, po, w naszej polskiej rzeczywistości. Dostać go jest też bardzo ciężko. Raz na Allegro widziałem, ale to też bardzo szybko się rozpłynął, mm, więc nie miałem okazji go kupić i też był cholernie drogi, powiem szczerze. Ten był w miarę przyzwoita cena, kosztowała mi to w granicach trzysta pięćdziesiąt złotych chyba, czy czterysta razem z przesyłką z Japonii, więc no w miarę przyzwoicie oczywiście, no cena to astronomiczna, no ale no nic, myślę, że po następnej wypłacie też sobie coś, coś podobnego kupię. Cóż mogę powiedzieć, jeszcze pokażę Wam parę pozy, jakie może on wykonać. Yy, tak jak mówię, fajne to, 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 to jego całe wyposażenie, ale fajny jest ten jego pancerz, który jest faktycznie w kolorze, w kolorze takiej właśnie, w kolorze perłowym, tak jak mówi sama nazwa, podtytuł. Skrzydła wielkie, ogromne, powiem Wam szczerze, bo to jest model yy, Gundama, który może walczyć i powinien przede wszystkim walczyć w kosmosie do zwalczania innych Gundamów. Jest to model bardzo nowoczesny, przynajmniej tak o, mówi, yy, mówi opis do niego, także naprawdę fajna sprawa. Pokażę Wam teraz trochę pozek i tak co, co, no co jest po prostu w stanie, co jesteśmy w stanie zrobić z tym Gundamem.
A oto i broń naszego Gundama. Jak już mówiłem, to są dwie giwery oddzielnie. Może on je stosować oddzielnie, czyli jedną trzyma w jednej łapce, drugą w drugiej łapce, ale po połączeniu tworzy te dwa karabiny, tworzą jedną całość, jedną giwerę. W bardzo prosty sposób trzeba te części po prostu odczepić i złączyć razem. Jeszcze żeby zwrócić uwagę na jakieś tam powiedzmy detale, no to broń jest bardzo fajnie wykonana. E, Można ją złożyć. Tą kolbę się jej składa w całości. O, i wtedy tworzy jedną, jedną giwerę. I teraz co jest ciekawe, wykonanie jest dość fajne. Tutaj, jak już mówiłem, ma dwa takie jakby lunety, noktowizory, przez które, nie wiem, pewnie namierza cel. Dwa to jest to, że pisze Zero Custom, Zero, fajne wygrawerowane napisy. Z drugiej st-, na drugiej giwerze oczywiście jest y, to samo. Coś moja kamera nie może złapać ostrości. O. Identyczna sprawa. Więc tak, łączymy je w całość. Odczepiamy tutaj tą część jedną. O, hop. Tak to wygląda po rozszczepieniu. Z drugą robimy identycznie to samo. To są właśnie moje detale, za które niestety przepraszam. Hop. I cały oto cudowny sprzęt właśnie w ten sposób łączymy. Szczepiamy razem. I powstaje nam jedna giwera. Teraz w sumie nawet możemy... O. To jest tak nawet na zdjęciu jest nawet pokazane. Tak właśnie wygląda połączona, potężna broń. Oto i w całej swojej okazałości. A oto nasz Gundam w całej swojej okazałości i pokażę Wam troszeczkę punktów artykulacji. Co jest ciekawe, każdy Gundam ma swojego pilota i z reguły ten pilot znajduje się tutaj w tym, gdzieś w okolicy, można powiedzieć, klatki piersiowej, serca. Porównuję go oczywiście do człowieka. Ten oczywiście też ma swojego pilota. Wysuwa się go przez odsunięcie tutaj tego palnego, tego głównego panelu i pilot siedzi sobie o tam, tam głęboko w środku schowany i steruje metalowym kolosem. Jak już mówiłem na wcześniej, nasz Gundam jest stworzony do, do walki w kosmosie i w tym, w tej walce mają mu pomagać te wielkie, potężne skrzydła. One się, skrzydła są zrobione z fajnego, dobrego materiału, dobrego plastików. Oczywiście, jak już mówiłem, w kolorze perły, bo taki jest y, założenie tego modelu, że to jest wersja Pearl, czyli wiadomo, perła. Dodatkowo skrzydła mają takie, przynajmniej te dwa potężne, wielkie skrzydła mają, że tak powiem, taką specyfikę, że on chyba poma- one pomagają mu na pewno latać, poruszać się w kosmosie. Myślę, że na Ziemi pewnie też by latał.
I mają te skrzydełka takie jeszcze gumowe, dodatkowe skrzydła bardzo fajne z boku. Także kiedy nasz Gundam faktycznie rozłoży sobie te skrzydła, to naprawdę jest, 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 jest po prostu ogromny. Jest, jest. Spójrzcie, o, możecie sobie zobaczyć, one jak się rozłożą, tu są naprawdę ogromne, także bardzo, bardzo fajnie to wygląda. Co jest jeszcze ciekawe, nasz Gundam tych skrzydeł swoich może, z tego co wiem, używać jako, jako tarczy. Może się zasłonić tymi skrzydłami po prostu, co powoduje to, że no jest z niego przeciwnik dość niespotykany. On się po prostu zasłania tymi tarczami, znaczy tymi skrzydłami, jak, jak taką wielką, ogromną tarczą, z tego co widziałem. Może nie zrobiłem tego dokładnie, idealnie, ale mniej więcej jakoś tak to wygląda. Tak mówię, jest to mój pierwszy Gundam, nie, nie znam dokładnie historii. Z tyłu wygląda tak, są dodatkowe jeszcze skrzydła, które też się rozkładają, też są ruchome, mogą się kręcić. Jedno niestety skrzydełko mi odpada, ale może uda mi się pokazać, jak to wygląda. To jest to skrzydło z tyłu, ono się dodatkowo rozwija. Można go sobie tak wysunąć i dodatkowo rozwija, rozwija sobie tu jeszcze takie skrzydła. One niestety są automatyczne, ale no cóż, nie będę ukrywał, że coś tam spaprałem. Poza tym mechanizm troszeczkę moim zdaniem jest niedopracowany. Tutaj widać, rozpadła, znaczy nie tyle rozpadła, co znowu spadła sprężynka. Kilka razy to poprawiałem, ale niestety to chyba troszeczkę im nie wyszło, albo ja do bani to złożyłem, ale powiem szczerze, składałem kilka razy i efekt jest ten sam. Po, po kilku rozłożeniach i złożeniach się rozpada. Ale to nie jest najbardziej istotniejsze. Znaczy generalnie faktycznie skrzydła są tutaj yy, kluczową rolą do tego Gundama, ponieważ yy, no można powiedzieć, to dodaje mu uroku zdecydowanie. Yy, co jeszcze? Tutaj można powiedzieć są takie naramienniki złote. One się troszeczkę tutaj też tak rozkładają. Można je podciągnąć do góry. Można je złożyć. Mówiąc szczerze, nie wiem po co to jest, no ale jest. Jak w każdym Master Grade'zie widać tutaj takie dodatkowe elementy typu właśnie jakieś tłoki, czyli hydraulikę, to co tygrysy lubią najbardziej w wersji Mobile Suit Gundam, yy, wersja skala jeden do sześćdziesięciu. Fajna struktura wewnętrzna, która jest, jest, jest widoczna. Jego można w ogóle rozebrać, prawda? Aha, można, można go rozebrać i, i, i zrobić go na tej zasadzie, że nie, nie, nie zakładać mu w ogóle tego pancerza, tylko sam szkielet. Ja tego nie robiłem, bo jak mówię, nie jestem specjalistą od Gundamów.
To jest mój pierwszy, no można powiedzieć drugi, mam Zaku dwójkę też tej serii, ale mówię, on już był złożony do kupy. Ja tylko tam dołożyłem trochę części i poza tym jeszcze z parę elementów do pomalowania. <clears throat> Mniejsza o to. Tak jak mówiłem, nasz Gundam jest naprawdę fajny. Punkty artykulacji, więc tak, no ręce standardowo się ruszają. Powiem wam szczerze, że jest to takie delikatne, że ja się boję, że cokolwiek jak tutaj ruszę, to po prostu to się kurczę yy, urwie. O, widzicie właśnie elementy, elementy kurde odpadają. Odpadło już mu skrzydło, no ale to nic, to jest mały pikuś. E, więc tak, ręce można kręcić dookoła, można, można bez problemu dać w bok. Yy, co tam dalej? A tak, staw łokciowy jak najbardziej zginalny, widać elementy tutaj w środku, można go zgiąć bez problemu, cyk, wywija się, widać elementy, także e, pozowalność naprawdę bardzo, bardzo duża, bez większych problemów można sobie y, poradzić. A, coś mi tu okno wieje. Ym, więc y, no, pozy są naprawdę fantastyczne. Według swojej inwencji można naprawdę wiele fajnych pozycji bojowych stworzyć. Co jeszcze jest ciekawe, tutaj jeszcze jest cała struktura z tej strony, tylko tego nie widzicie, bo trochę jest ciemno, co powoduje, że ta ręka też, yy, cały, cały, cały bark w sumie yy, chodzi. Tułów jak najbardziej jest ruchomy, o tym tułowiu wam wcześniej mówiłem, niestety jest trochę roz, rozklekotany, dlatego tak trochę to dupiato wygląda. E, tutaj jest guma zastosowana w tym czerwonym miejscu, w tym, tym takim łączeniu. E, każdy Gundam ma takie specyficzne, e, jakby można powiedzieć, taką <laughs> spódniczkę, ja to tak nazywam, ona jest ruchoma, jedna druga strona z tyłu akurat jest niestety nieruchomy. Także bardzo fajnie to też wygląda, jest to fajnie zrobione. Yy, przejdźmy do nóg. No niestety ten Gundam szpagatu nie zrobi z tego tytułu, że po prostu tutaj te stawy, które są zamontowane, nie pozwolą mu na to, ale bez problemu pozwolą na wyginanie w przód. Zdecydowanie praktycznie może wygiąć prawie do, do samej góry. O, zobaczcie, teraz tutaj fajnie widać, nie wiem, czy to zobaczycie, ale widzicie, prześwietla, prze, prze, prześwitują te właśnie, ten jego pancerz, widać tą całą, yy, yy, no, Ach, brakuje mi dzisiaj słów. Całą strukturę. Także uważam, że jest to naprawdę dość fajnie udane, udanie, udanie zrobione. Co do nóg, nogi są też ruchome w prawo, w bok, tylko tak jak mówię, nie obrobiłem jeszcze wszystkiego dokładnie, dlatego to wszystko ciężko chodzi, muszę to jeszcze raz rozebrać i złożyć, ale chciałem go pokazać. Yy, bo to jest taka, można powiedzieć, moja prawie perełka. Do Optimusa mu trochę brakuje, ale jest i tak fajny. Nogi są też fajnie zrobione, widzicie, cały pancerz fajnie się przesuwa, rozkłada się, widać elementy hydrauliki. Kolano jeszcze się zgina, czyli double joint, podwójny staw, jak najbardziej jest tutaj zastosowany i to jest fajna rzecz. Też widać mechanikę tutaj w środku, widzicie, wszystko to fajnie złożone, fajnie pracuje. No niestety Japońcy potrafią zrobić dobry model. Poza tym jest to Gundam, oni się kochają w tych robotach, w tych, w tych, w tych Gundamach. Niektóre się transformują, ten akurat jest nietransformowalny, ale i tak jest fajny. Uważam, że fajna kolekcja, powinni, powinniście go mieć. Co jeszcze? No głowa oczywiście się rusza w prawo, na lewo, w bok i tak dalej. Na boki też trochę się rusza, zależy wszystko tutaj jak jest zmontowana ta cała reszta. Jak mówię, no to powinienem... Dla trwałości powinno się to złożyć. Ewentualnie, no nie wiem, jak ktoś się faktycznie w to lubi bawić, ja to lubiłem pewne elementy tutaj, powiem szczerze, przykleiłem, przekleiłem, dlatego że yy, no lubią sobie odpadać, no. Ja myślę, że drugi raz już go rozkładał nie będę, rozbierał i zrobił samego szkieletu z niego, więc, więc powinno się go złożyć. Jeśli chodzi o, o nogi, no to nogi są tutaj, tak jak mówię, na bok ruchome, w bok. Noga się jeszcze oczywiście, można ją poruszać w, jak w stawie biodrowym. Składa, palce, cały przód się składa, pancerz jest najbardziej ruchomy, widać tutaj też widać o, elementy hydrauliki w środku, także naprawdę wykonanie jest fajne. Tak jak mówię, no ja to, bo to jest mój pierwszy Gundam, nie zrobiłem wszystkiego idealnie, dlatego wygląda jak wygląda. Troszeczkę ten pas się rusza, no bo to jest wszystko za sztywno skręcone, ponieważ w zestawie są śruby. A, i zapomniałbym jeszcze fajną rzecz, ręce naprawdę fajnie zrobione jak u człowieka, każdy staw można wyprostować, można z nim zrobić fajne rzeczy. Także jest to naprawdę rewelacyjna sprawa. Trzeba uważać na te palce, bo one są delikatne, ale fajne rzeczy robią. Aaaa, satan! Także no spoko. Oczywiście to był żart z tym satanem. Nie należę do żadnej sekty. Tak mi się po prostu coś... Kiedyś bawiłem się w metala, więc tak mi się coś przypomniało, że tak coś z tym zrobię. Także ręce też są naprawdę fajne, palce jak najbardziej trzymają. Można zrobić, trzymają broń, także broń można mu założyć i zrobić z nim, z nią dodatkowe pozy. Figurka bardzo fajna, naprawdę polecam zdecydowanie, jeden z lepszych Gundamów. No moim zdaniem, tak jak mówię, nie jestem ekspertem, widziałem lepsze, ale chciałem tego dostać, bo była dobra cena i uważam, że naprawdę jest fajny, także warto go mieć ze sobą.
I cóż, mili Państwo, aha, jeszcze bym zapomniał, tutaj on ma jeszcze ukryte w sobie dodatkowe takie karabiny z jednej, z drugiej strony, także siłę, siłę ognia, siłę ognia ma, nie, nie ma chłopak niemałą. Także tu są takie gatlingi, e, one też coś nie bardzo się chcą, aha, wiem, ponieważ głowa trochę przytrzymuje, są, nie, są, nie chcą za bardzo wychodzić. Więc cóż, mam nadzieję, że strasznie Was nie zmęczyłem tą wideo recenzją. Uważam, że robot jak najbardziej spoko. Jeżeli macie trochę forsy odłożonej, to zdecydowanie wydaje mi się. I oczywiście, jeżeli, jeżeli lubicie Gundamy, to myślę, że wydane pieniądze na pewno będą dobrze wydane. I cóż, to chyba tyle. Do zobaczenia następnym razem. Ciao!